Udało się, pozyskaliśmy 100 milionów złotych na budowę szpitala, a pan dyrektor Nowak już wiedział, co z tym zrobić, żeby szpital wybudować i przenieść w całości do Węgrowa. W dalszym ciągu będziemy kontynuować termomodernizację budynków użyteczności publicznej. Tu jest szkoła 16, jest szkoła przy ulicy Konarskiego, zespół szkół na Rządzu, jest szkoła przy ulicy Bydgoskiej 15.
Proszę popatrzeć, szpital, obwodnica, te wszystkie drogi średnicowe, obok budująca się autostrada. Teraz jeszcze ta energia, która będzie budować super nowoczesną elektrownię, elektrociepłownię.
Miałem dużo czasu, żeby się zastanowić, jak długo znam <clears throat> Roberta Malinowskiego i po tych 3 godzinach jazdy z Włocławka doszedłem do wniosku, że od zawsze.
Popierajcie Państwo dalej Roberta Malinowskiego i będziecie dalej z niego dumni. Dziękuję bardzo.
Taka jego robota, musi to zrobić i wszystko, bo tego Grudziądz potrzebuje i my tego wszyscy od niego będziemy żądali. Nawet gdyby się obijał, to my i tak powiemy mu w pewnym momencie, że trzeba przyspieszyć.
Pamiętam także wizytę wtedy przewodniczącego Platformy Obywatelskiej Donalda Tuska, dzisiaj już premiera Rzeczypospolitej, który także przyjechał poprzeć Roberta w tych wyborach i także wyjeżdżając z Grudziądza mówił: tutaj wygramy. Robert, gdyby udało się ciebie sklonować, to ja byłbym spokojny o wyniki w wyborach prezydenckich we wszystkich 5 miastach w Kujawsko-Pomorskim.
Jeśli chodzi o te maliny, to może młodzieży się odwrócicie. Dziękuję bardzo, dziękuję. Tylko stabilny rozwój gwarantuje rozkwit naszego kochanego Grudziądza. W tej chwili bezrobocie wynosi w Grudziądzu około 20%. Chcemy zmniejszyć to bezrobocie o połowę. Podpisaliśmy list intencyjny z fińską firmą SKS Group produkującą wiązki kablowe. Kolejne 50 miejsc pracy. I coś, czego jeszcze nie było ogłaszane, prowadzimy zaawansowane rozmowy z firmą z branży spożywczej, która jeszcze w tym roku być może rozpocznie budowę swojego zakładu przetwórczego. Po wybudowaniu fabryki praca dla 300 osób, a docelowo dla 1000.
Priorytet drugi, poprawiamy jakość życia. Więc każde jedno miejsce parkingowe jest na wagę złota, a pewnie jeszcze dojdzie coś, czego tu nie mamy w tym, mianowicie parkingi piętrowe. Parkingi piętrowe, które buduje się już w miastach. Na razie nie mamy jeszcze terenu i gruntu, ale rozglądamy się za tym. Około 100 nowych miejsc wraz z miejscami dla autokarów pod spichlerzami, na tak zwanej dolnej półce. Będziemy kontynuować program budowy boisk ze sztuczną nawierzchnią, tak aby każda dzielnica miasta miała orlika i inne sztuczne nawierzchnie. W przyszłym roku już są dokumentacje. I w końcu chcemy poprawić dostępność do świadczeń podstawowej opieki zdrowotnej. Już otwarty jest publiczny zakład podstawowej opieki zdrowotnej. Mogą, jak się zbiorą gdzieś na osiedlu, to przy naszym wsparciu mogą coś zrobić.
Popieram Roberta Malinowskiego. To dobry kandydat, to dobry prezydent.
Znam Roberta Malinowskiego od bardzo dawna, ale też widziałam przed jego kadencją ochronę zdrowia w Grudziądzu. Dzisiaj placówki ochrony zdrowia w Grudziądzu to są jedne z tych, którymi ja jako minister zdrowia mogę się chwalić nie tylko w kraju, ale i za granicą. Robert, dzięki Ci za to i wierzę, że jeszcze dużo pracy przed Tobą.
Chciałbym prosić Państwa o oddanie głosu w zbliżających się wyborach samorządowych, w wyborach prezydenta miasta Grudziądza na Roberta Malinowskiego.
Już wiem, że on ma wdzięk tak spontaniczny.
Miałem wielkie szczęście urodzić się w wielodzietnej rodzinie. Rodzice zdecydowali się na 6 dzieci. Ja przyszedłem na świat pierwszy. Praca w samorządzie jest wyzwaniem, gdzie wyznacza się cele, gdzie trzeba widzieć miasto nie tylko dziś, ale jutro.
No, mogłem trwać jeszcze trochę. Proszę Państwa, bardzo proszę Roberta Malinowskiego, naszego lidera liderów, o przedstawienie i zaprezentowanie kandydatów na radnych miasta, powiatu, gminy i Sejmiku Kujawsko-Pomorskiego.
I Malinowski Robert. Jak najwięcej miejsc zdobędziemy i będziemy odpowiadać nie tylko za Grudziądz. Czego Państwu, Państwu radnym i mieszkańcom życzę, bo tylko to będzie z pożytkiem dla mieszkańców. Proszę panów parlamentarzystów też tutaj na górę.